Cześć kochani, jest sprawa, jak to mawia ojciec Jacek. Na pewno wiecie, że jest akcja, do której Was zachęcam i udostępniam Wam link i męczę Was i mam nadzieję, że po prostu mnie za to tak zwane nie znielubicie. Słuchajcie, no sytuacja wygląda tak, że nasz oddział dziecięcy w szpitalu potrzebuje salki dla dzieci, kącika zabaw. Jest tam takie małe miejsce, salka 2 na 3, ale no brakuje ciągle tam rzeczy i dzieciaki tak naprawdę nie mają do końca się czym bawić. No i pojawili się w naszym mieście Salezjanie od niedawna i właśnie ojciec Jacek Szewczyk bardzo się zaangażował w szpital i zaczął nawet ogłaszać zbiórki, żeby zebrać jakieś tam rzeczy do szpitala, czyli na przykład papiernicze, książki, zabawki. Ale oprócz tego robi świetną robotę, bo załatwił już jedno łóżko. Okazało się, że nie ma w szpitalu łóżka takiego na pilota, gdzie można by było większe dzieci po prostu na tym łóżku poziomować czy pionizować i tak dalej, czy nawet podnieść. No i tak, no i słuchajcie, no jest ta akcja, ta serenada dla dzieci i się okazuje, że trafiam na jakiś taki dziwny opór ze strony ludzi, nie wiem czemu, no bo generalnie ja mam już praktycznie dorosłe dzieci i może jest mała szansa, że moja córka, która ma lat 16, trafi na ten oddział, aczkolwiek mam znajomych, którzy mają małe dzieci, przecież mamy tutaj mnóstwo maluchów, które mogą w każdej chwili tam trafić. I trzeba dla tych dzieci zapewnić taki fajny komfort, tak? Jeżeli proszę o głosy, i to są tak naprawdę darmowe głosy, bo nie trzeba nic za to płacić, wystarczy wejść na stronę, znaleźć nasz szpital i tam kliknąć w serduszko, a ludzie do mnie mówią, ale po co, ale przecież i tak mamy małe szanse, bo inne miasta, bo to, bo tamto. No na pewno szanse nie będą duże, jeżeli tego nie będziemy robić. Pierwszych 5 szpitali, które będą na liście, z tego co czytałam, dostają jakby pomoc w doposażeniu takiego właśnie miejsca dla dzieci. No i myślę, że słuchajcie, trzeba walczyć, tak? Chyba najgorszą głupotą byłoby nie próbować. Skoro mamy taką szansę, ktoś nas zgłosił, zostaliśmy przyjęci i generalnie już sporo osób się włączyło w tą akcję. Ja codziennie pilnuję, także z uczniami razem głosujemy, staram się wszystkim znajomym przypominać. Nie bądźmy tacy. To, że mamy dorosłe dzieci albo ich nie mamy, nie znaczy, że nie możemy pomóc, tak? Także bardzo Was proszę, klikajcie. Do 18 mamy jeszcze czas. Nie musimy być na pierwszym miejscu, ale zmieśćmy się w tej pierwszej piątce. Dobra?